Dobra, widzowie, zobaczcie, zobaczcie, co się teraz dzieje. Ogólnie ja lecę tutaj właśnie na Wojanowice, bo się dowiedziałem właśnie ważnej informacji. Oglądajcie do końca, to wam pokażę, jak wy możecie tutaj ze mną grać na Wojanowicach właśnie z widzami, bo podobno Wojanowice są teraz dostępne dla widzów i wam pokażę, jak tutaj możecie wejść. Właśnie takie dostałem informacje i dobra, gdzie ja jestem? Gdzieś, dobra, jak widzicie, jestem tu na Ty, tam jakiś parkour zrobili, co to jest w ogóle? Ty, a... Ty, tu jest jakaś tabliczka, zobaczcie. Jeżeli to widzisz, idź do wieży Nubka, ty... Czy ja będę musiał O nie, ja już to... Dobra, zobaczymy, może to nie o mnie chodzi. Czekajcie, zjem sobie tutaj steka, bo mi tutaj HP trochę zabrało. Ale jak widzicie, jesteśmy tutaj, no na Wojanowicach, tutaj wszystko fajnie jest właśnie na Wojanowicach. No i widzowie, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę z subikiem, a my już lecimy tutaj do wieży Nubka. Ja, ale ta wieża tutaj tak... Nie na odcinku, tylko tak normalnie, na żywo wygląda fajnie. I taka duża jest strasznie ta wieża. Ty, wejściówka na Wojanowice jest na górze. Wojan? Ty, widzowie, to znaczy, że jak pójdziemy na górę, to widzowie, pójdziemy do góry i będziecie wszyscy mogli wbić tutaj ze mną na Wojanowice. Ja nie mogę, dobra. Wchodzimy tam na górę i zaraz zobaczymy, co to tam nam przygotowali. Może to będzie IP do serwera jakiegoś tajnego, specjalnie dla widzów. Może to będzie jakiś ten. Kurde, może... A może będą... Może dodadzą jakąś nową osobę na Wojanowice, kto wie. Obstawiajcie w komentarzach. Czekajcie, bo ja tutaj... O, tu bąbelki mi się kończą. Musiałem tutaj spamić, bym się kurde utopił prawie. Ja nie mogę. Czemu to jest winda, a taka wolna jest ta winda, ale to... Czekajcie, bo to jest chyba nie tutaj. Kurde, ale duża twarz nubka. Dobra, nie, to nie jest tutaj, chyba jeszcze wyżej. Dobra, to pójdziemy jeszcze wyżej tutaj ładnie, fajnie. No i dobra, zobaczmy co... O kurde, tu jest ten parkour. O nie. Patrzcie. Powodzenia. No nie, tam są też jakieś tabliczki. Ja i będziemy musieli przejść ten parkour cały. Dobra. Dobra, widzowie, zrobię to dla was, więc zostawcie łapkę w górę. Dobra, ściągnę elytrę. Zrobię to legitnie. Ja wiem, że mam elytrę, ale zrobię to po prostu, wiecie. Bo żeby nie było, że nie dostaniecie się przeze mnie, bo już cheatowałem, nie? No właśnie, wolę tu normalnie to przejść. Dobra, przechodzę tutaj ładnie, zobaczcie, patrzcie to, oj, co to jest za skok? To jest w ogóle możliwe? Nie, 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 szybko, szybko, szybko. Oj, no nie, nie udało mi się, kurczę. Dobra, ale dobra, zrespiłem się dosłownie obok, na szczęście. Więc szybko tam wrócę. Dobra, szybko tu wracam i ja teraz to przechodzę. Czemu ta winda tak wolno działa? Napiszcie w komentarzu, czemu ta winda tak wolno mi działa, bo powinna być o wiele szybsza, nie?
Kurde. Ej, bo ja znowu utonę. Kurczę, ty, szybko, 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 szybko. O nie, nie zdążę chyba. Szybko klikam, klikam, żeby powietrze było. Oj, nie, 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 dobra, dobra. Oj, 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 idę tu szybko. Czekajcie, muszę bąbelki. Dobra. Teraz płyniemy tutaj. No i dobra, musimy jeszcze raz tutaj przejść. Hop. Dobra. Hop. Dobra, czekajcie, zjem sobie, żeby nie było. Ja nie mogę, dobra. Hop. Kurczę, ten skok znowu. Dobra. O, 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 dobra, przyszedłem skok, przyszedłem skok, widzowie. Oj, tu tylko znowu jest ta ścianka, kurczę, trzeba będzie... Oj, dobra, czekajcie, uwaga. O, dobra, nie, tak głupio zrobiłem, dobra. O, dobra, udało mi się water skilla zrobić. Jezu, za to musicie stawić łapkę w górę i napiszcie komentarz water skill, albo napiszcie po prostu wiaderko w sumie, nie? Tak będzie prościej. Napiszcie komentarz wiaderko, a przypnę wam serduszko generalnie. Za to, że to zrobiłem, pamiętajcie, subik się należy, dobra. Ale już bez, no kurczę, co z tego, że suba dostanę, jak nie zagram z wami, nie? No, trzeba iść tam do góry. Kurczę, oj, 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 oj. O nie, o nie, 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 czekaj, bo to one, kurczę. Czemu to jest takie wolne ta winda? Czemu ona tak nie działa tak jak powinna? Ktoś chyba zepsuł tą windę specjalnie, bo wiedział, że będę nagrywał. Kurczę. Będzie trzeba poprawić tutaj wszystko. O, powodzenia, dobra. Lecimy. Teraz szybciutko, bum, cyk. Dobra, czekajcie, zjem sobie. Teraz ten skok. O, dobra, dobra, dobra. Oj, dobra, dobra, tutaj już nie spadłem tym razem. Dobra, widzowie. Jesteśmy tak blisko. Jesteśmy tutaj tak już blisko. Tam już jest ten, tam już są te tabliczki jakieś. Ciekawe, co na nich jest. Może widzowie będziecie mieli szansę ze mną tutaj pograć. Mam nadzieję. Mam nadzieję, że to jest to. Zaraz się przekonamy. Ja i dobra, i teraz? Teraz hop, oj nie, te drabinki, nie. Dobra, jeszcze raz. Oj, dobra, udało się. Kurde, dobra, wiecie co, ja po prostu elytrą może tam podlecę. Do góry, do tej wieży, ale no parkura się wolę nie, bo ktoś mnie na pewno obserwuje i wie, że ja się tu próbuję dostać, jak zobaczy, że czytuję, to mnie zbanuje z tego serwera chyba. Właśnie, więc pamiętajcie widzowie, nie czytujcie, bo kurde, to się zawsze źle kończy. No nie! Ła, kurde. No nie udało mi się, dobra, ale to nic. Już lecę tutaj z powrotem, przyspieszę trochę proces teraz. Kurde, ale no mam nadzieję, że to przejdę do końca tego filmu, nie? Bo to trochę niemiło. Kurde, tego jump boosta, muszę uważać, te skoki za duże są. No nie! Kurde, o, w ostatnim momencie uciekłem. Uj, dobra, dobra, dobra. O, dobra. Jestem tu.
Jump boosta mi zabrało, naprawdę to... Nie, dobra. Wiecie co chyba zrobię, widzowie? Chyba serio zaraz cheatuję, bo już mnie tak denerwuje ten parkour. Widzieliście, jak mi efekty zabrało idealnie? Ja cię. Dobra. Hop, hop. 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 Dobra. Dobra, dobra. Wychodzi nam, widzowie, wychodzi. Dobra, teraz ta drabinka nieszczęsna. Hop. Aj, znowu się nie udało. Ta drabinka, nie? Ta drabinka, dobra. Szybko. No, ten jump boost trochę mi się nie podoba. Trochę... Kurde, wiecie co, bo... Dobra, dopóki go mam, jest łatwiej. Kurczę, dobra, wiecie co? Nie, myślę, że się nikt nie obrazi, jak wyląduję tutaj. Nie wylądowałem, kurczę, blade. Dobra, dobra, dobra. Aj. No dobra, no musimy przejść, bo tak ciężko wylądować strasznie. Dobra. Szybko, szybko, szybko. Nie, dobra. Wiecie co, widzowie? Wiecie co ja wam powiem? Ja się chyba poddaję, nie? Ja tutaj... O. No, kurczę. Ciężko strasznie wlecieć, dobra. Hop, hop. Mam water bucket, dobra. Trochę szczytuję, trochę szczytuję, dobra, trudno. Trudno się mówi. Czasami trzeba, widzowie, no <laughs> przyznajcie, czasami trzeba. No i dobra, te drabinki, kurde. Dobra, nikt tego nie widział. Nikogo chyba nie ma na serwerze, mam nadzieję. <laughs> Jak coś, widzowie, nic nie widzieliście, nic nie mówcie, nic nie piszcie Wojanowi, nic, bo... No kurde, ja to robię dla was, nie? Żebyście mogli ze mną zagrać, bo tu jest jakaś niespodzianka, żebyście mogli do nas tutaj dołączyć, bo podobno właśnie Wojanowice będą dla widzów. Czajcie to? Oj! Jump boost, dobra. Dobra, tu jest taki mały ten, to trzeba uważać, dobra. Ho! Jezu, to skok w ogóle. A, dobra, bo mam ten skok wyższy. To dlatego on jest możliwy. Oj, dobra, ile mam jeszcze? 11 sekund. Dobra, wiecie co tu? Tak o, na spokojnie. Dobra, już tylko 3 skoki, już będę tutaj. Ja. Dobra. I co to jest? <clears throat> Kliknij na tajemniczy film na ekranie, aby dołączyć na Wojanowice. Wojan. Aha, ty, dobra, a, to ten film mi Wojan wysyłał. Ja. Dobra, widzowie, kliknijcie teraz na ten filmik, który wam się wyświetla tutaj teraz na ekranie i w karcie. Macie go też w komentarzu i w opisie. Więc kliknijcie na ten filmik i wtedy będziecie mieli dosłownie poradnik cały, jak wejść na Wojanowice, widzowie. Tak więc ja was przekierowywuję tu i dzięki wielkie za oglądanie. Widzowie, widzimy się w następnych filmach. Siemano.